Cześć, witam wszystkich w klubie Prelegenta.
Czy wiecie, że według danych zebranych metodą Parkinsona, czyli z sufitu, statystycznie programista i programistka rocznie traci około 17 okazji do dostępu do tak zwanego speakers roomu na konferencji z powodu niewystępowania na scenie, którego główną przyczyną jest stres i lęk przed wystąpieniami publicznymi? U mnie na przykład żołądek raz tylko w moim życiu zrobił mi psikusa, gdy zrobiłem coś bardzo głupiego, mianowicie wleciałem z komandosami z pewnej jednostki specjalnej na 4 kilometry i miałem wyskoczyć przypięty do jednego dużego pana ze spadochronem,
Z mikrofonem w ręce, z switcherem w drugiej ręce, powieszeni za nogi i w stroju płetwonurka.
żeby tylko się nie zbłaźnić przed tymi chłopakami w mundurach.
I naprawdę niewiele mogą z tym zrobić, tak, że oni mają dziwne twarze. Źle oddychamy. I znowu spokojny wdech i spokojny wydech. Dobra, oddycham. Przepraszam, teraz mój moment na oddech. A teraz będę mówić.
Usiądź sobie, a najlepiej stań. I faktycznie widzisz swoje ręce, widzisz ten mikrofon, widzisz swojego laptopa i widzisz te tysiące złowrogich ślepi, które się w ciebie wpatrują i chcą cię zabić. Prawdopodobnie zaraz cię zjedzą. Oczywiście to zjawisko nadejdzie i słyszycie 10 tysięcy wystrzałów bardzo głośnych, które falą uderzają, które uderza w twoje ciało. Biegniesz 30 sekund sprintu i później 2 minuty powolnego truktu. I robisz to 7 razy.
Wiesz co, ja zdecydowanie polecam to ćwiczenie.
Konferencja jak konferencja, zawsze jest bardzo dużo networkingu na niej.
I kolega schylił się, żeby podłączyć tam jakieś kable do gniazdka i się przewrócił i tak sobie leżał jakieś 2-3 sekundy. On wtedy liczył, tak sobie leżeć, czy może zrobi tą prezentację.
<laughs>
Ja mogę sobie wyobrażać, że występuję, a nie muszę występować. Będzie mi coś drżało, będzie mi coś waliło, będzie mi coś sztywniało, będzie mi coś bulgotało. I to nie jest pierwszy raz. To chyba bardzo dobrze, że to się dzieje. To chyba bardzo dobrze, że moja pompa w tym momencie tak zadziała, jaką mam fajną pompę. Specjalnie używam tych słów, żeby nadać pewną rangę. Taki trening trwa 20 minut, wykonujesz go raz na 5 dni, nie częściej, nie ma potrzeby. Jak będziecie coś takiego trenować, to wsłuchajcie się w siebie, a nie w jakąś osobę, która coś mi gada. I to nic nie znaczy. To jest po prostu pyk, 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 a ty robisz swoje. Robisz swoje, a dookoła dzieją się inne rzeczy. Jak to u was wygląda?
Ojoj, aż będzie tak intymnie. <laughs>
Embolofazja.
A odpalę sobie tam kawałek edytora czy kawałek konsoli i coś im pokażę. Pokurczony, siedzi, dłubie coś, coś tam, a nie, jeszcze mówi do siebie, a przepraszam, to nie o to mi chodziło. Nie jesteś nikim ważnym. Serio.
Sławek, Monika, jakieś słowo na koniec?
Zawsze tak na ten koniec chciałbyś jakieś mądre słowo wymyśleć.
Nie lękajcie się.
Embolofazja.